Cześć, nazywam się Andrzej Mcherzyński-Wiktor. Zapraszam na pierwszy odcinek z serii Akademii Wspinania Mazda, w której będziemy mówić o tym, co we wspinaczce sportowej najważniejsze, a więc o technice wspinania. Początek wspinania to okres nabywania pierwszych nawyków, które często zostają na całe wspinaczkowe życie. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, na co należy zwrócić uwagę na samym początku, ale zarazem o tym, co stanowi absolutną podstawę całej techniki wspinaczkowej. O tajemniczej, ale i sławetnej zasadzie trzech punktów podparcia oraz o podstawowych rodzajach ruchów wspinaczkowych. Dla większości z nas pierwszym wspinaczkowym doświadczeniem była, a może i jest wciąż wspinaczka na wędkę. I bardzo dobrze, albowiem wędka jest prawdopodobnie najlepszym przyrządem treningowym dla osób, które rozpoczynają swoją wspinaczkową przygodę. Natomiast bardzo niedocenianą możliwością jest możliwość trawersowania, czyli po prostu chodzenia wzdłuż ściany, chodzenia w bok. Tymczasem, jak okaże się w następnych odcinkach, trawers daje możliwość wykonywania pewnych ćwiczeń, których nigdzie indziej tak łatwo i tak skutecznie wykonać nie będzie podobnym. Technika trzech punktów podparcia wydaje się czymś najzupełniej oczywistym i banalnym. Sprowadza się do tego, że cztery kończyny, które mamy od Boga, powinny pracować w taki sposób, żeby przynajmniej trzy z nich cały czas znajdowały się na stopniach albo na chwytach. Zwróćcie uwagę na to, że przed każdym ruchem Mary przenosi nogi na takie stopnie, z których jest w stanie sięgnąć do następnego chwytu bez odrywania ani jednej, ani drugiej nogi od ściany. Tę samą technikę będziemy teraz obserwować na trawersie. Później będzie to wyglądało trochę inaczej, ale na samym początku dobrze jest wspinać się w taki sposób, żeby najpierw ustawiać obie nogi na stopniach, a następnie wykonywać ruchy obiema rękami.
A oto trzy podstawowe błędy, popełniając które najczęściej łamiemy zasadę trzech punktów podparcia. Błąd pierwszy polega na wstawieniu nogi zbyt wysoko i zapomnieniu o wstawieniu nogi drugiej. Także ruch wyprowadzany jest tylko z jednej nogi i z jednej ręki. Błąd numer dwa. Zaczynamy podchodzić na nogach, chociaż jedna ręka wisi w powietrzu. I błąd numer trzy, tak jakby odwrócenie poprzedniego. Zaczynamy przekładać ręce na chwytach, chociaż jedna z nóg zapomniała o tym, że powinna znajdować się na stopniu. W uniknięciu wspomnianych błędów pomoże nam pamięć o tym, że każdy ruch powinien składać się z dwóch etapów. W fazie pierwszej ustawiamy nogi na stopniach i dopiero w fazie drugiej wykonujemy ruch do kolejnych chwytów. A więc najpierw idą obie nogi i dopiero wtedy z tych nóg wyprowadzamy ruch do następnych chwytów. Bardzo polecam tę metodę osobom zupełnie początkującym. Natomiast osoby nieco bardziej zaawansowane mogą wspinać się tak. Po ustawieniu obu nóg na stopniach wykonuję przechwyt jedną ręką, następnie przygotowuję kolejny ruch i wykonuję go, przenosząc ciało wyżej ręką drugą. Kolejną rzeczą, na którą chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jest kilka podstawowych rodzajów ruchów wspinaczkowych innych niż zwyczajne przekładanie rąk i nóg na chwytach. Punkt pierwszy. Zmiana rąk na chwycie. Łapiemy chwytu jedną ręką, następnie ustawiamy nogi na stopniach, robimy sobie miejsce na drugą rękę, dokładamy rękę i wyprowadzamy kolejny ruch. W wielu sytuacjach na drogach wspinaczkowych takie zachowanie może się okazać nie tylko pomocne, ale nawet w pewnych sytuacjach absolutnie konieczne. Może się okazać, że po wykonaniu ruchu na kolejnym chwycie chcemy mieć tę samą rękę, która wykonywała ruch. Zaś zmiana rąk jest trudna bądź niemożliwa. I w takiej sytuacji kolejny ruch możemy wykonać tą samą ręką, którą był wykonany ruch poprzedni. Taki ruch nazywa się przestrzałem. Warto zwrócić uwagę na fakt, że ręka wykonująca przestrzał powinna bardzo mocno pracować przy przestrzale.
Może się również zdarzyć, że wygodnym będzie celem właściwego ustawienia się na stopniach przestawić nogi na stopniach po krzyżu. Bardzo ważnym jest, ażeby najpierw wyjść nogami z krzyża, a dopiero potem wykonywać kolejne ruchy rękami. A teraz kilka porad dotyczących tego, jak możemy ćwiczyć elementy, o których mówiłem. Ćwiczenie pierwsze. Jedna osoba wspina się na wędkę, a druga, asekurując, liczy wszystkie momenty, w których wspinacz łamie zasadę trzech punktów podparcia. Ćwiczenie drugie. Wspinamy się na wędkę ze założeniem, że na co drugim bądź co trzecim chwycie dochodzi do zmiany rąk. Ćwiczenie to można wykonywać też na trawersie, przy czym zalecam, ażeby trawersować zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Ćwiczenie trzecie. Wspinamy się z założeniem, że po każdym ruchu następuje przestrzał tą samą ręką do kolejnego chwytu. Technika wspinaczkowa nie zawsze jest rzeczą intuicyjną i dlatego właśnie nazywa się techniką. A zasada trzech punktów podparcia może z początku wydawać Wam się bardziej obciążeniem niż ułatwieniem w Waszym wspinaniu. Niemniej jednak zwrócenie uwagi na zagadnienia techniczne pozwoli Wam uniknąć wielu bardzo złych nawyków wspinaczkowych. Dobrym rozwiązaniem jest wykonywanie ćwiczeń, o których dzisiaj mówiłem, na przykład w drugiej części rozgrzewki, kiedy jesteście jeszcze wypoczęci, a w związku z tym wasze ciało szybko uczy się nowych schematów ruchowych. Pamiętajcie jednak o tym, ażeby skupienie się na ćwiczeniach nie przesłoniło wam tego, co jest we wspinaniu najważniejsze, czyli samego wspinania.